Cześć, tu Grzesiek z felgido.pl. W motoryzacji masa to największy wróg. Im lżejsze koło, tym lepsze osiągi. Dziś porozmawiamy o technologii, która rozwiązuje ten problem – flow forming. To proces, który jest hybrydą odlewania i kucia, oferując najlepszy kompromis między ceną, wytrzymałością a lekkością. Zwykły odlew jest w porządku, ale felgi flow formed idą o krok dalej. Proces zaczyna się od tradycyjnego odlewu niskociśnieniowego, ale w takiej formie pozostaje tylko część felgi, czyli ramiona i część bębna. I tu zaczyna się magia. Ten odlew jest podgrzewany następnie do wysokiej temperatury, około 300 do 500 stopni Celsjusza. Następnie hydrauliczne walce wywierają na niego ogromne ciśnienie, nawet 12 tysięcy PSI, dosłownie rozciągając i kompresując materiał na boki. Co daje nam to walcowanie pod ciśnieniem? Zagęszczenie struktury. Materiał w obręczy przyjmuje włóknistą i zwartą strukturę ziaren, która jest niemal identyczna jak w procesie kucia. Proces ten zwiększa wytrzymałość na rozciąganie i granice plastyczności. To znaczy, że felga flow formed jest dużo bardziej odporna na pęknięcia i odkształcenia przy uderzeniu w dziurę czy krawężnik niż standardowy odlew. Mamy więc wytrzymałość bliską kuciu, ale przy znacznie niższych kosztach produkcji. Walcowanie pod ciśnieniem pozwala nam na stworzenie cieńszych ścianek bębna felgi, ale bez utraty sztywności. Efekt? Felgi flow forming są od 15 do nawet 25% lżejsze od porównywalnych felg odlewanych. To kolosalna redukcja masy nieresorowanej, czyli masy poniżej zawieszenia. To zagadnienie poruszymy szczegółowo w innym nagraniu. Lżejsze koła to natychmiastowa poprawa, szybsze przyspieszenie, skuteczniejsze hamowanie i lepsza reakcja zawieszenia na nierówności. Felgi te są też sztywniejsze poprzecznie. Dla kogo to ważne? Dla entuzjastów szybkiej jazdy i dla producentów aut sportowych. Większa sztywność poprzeczna oznacza poprawioną precyzję prowadzenia pojazdu. To dlatego technologia flow forming jest seryjnie wykorzystywana w samochodach luksusowych i sportowych, jak Aston Martin, Ferrari czy Porsche, oraz na torach wyścigowych. Flow forming to technologia, która rewolucjonizuje rynek felg, łącząc wytrzymałość kucia i cenę bliską odlewu. Jeśli szukasz felg, które poprawią osiągi i bezpieczeństwo Twojego auta, a nie tylko jego wygląd, felgi flow formed od Wrath, Borbet czy ATS to najlepszy kompromis. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już do czynienia z tą technologią i jakie są Wasze wrażenia. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie felgido.pl. Do zobaczenia.